Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z naszych przygód Phasmophobii, a dzisiaj jesteśmy w pełnym składzie, czyli Agnieszka i Tomek.
Jestem!
Jestem, intro.
Po intrze.
Dobrze. Aga, ja mam do ciebie pytanie.
Co tam?
Pietruszka z maserakiem?
<laughs>
Jakim jesteś kuźwa maserakiem, ty?
Tak.
Czy ryba z rakiem?
Ryba z rakiem, ale pietruszka to tylko z maserakiem.
A może ryba z rakiem i z maserakiem?
<laughs> Cicho, jadłam.
Tak?
<laughs> I mi się
Dobrze, słyszałem.
Rybę?
język plącze. Nie, nie rybę.
Dobra, dajcie ready.
Pietruszkę.
Oczywiście nasz randomowy challenge, więc zaczynamy. O jest.
Oh my god.
Ech, nie wierzę.
I to jeszcze ta duża.
Ta duża. Ale mamy te lepsze wykrywajki, więc teoretycznie nie powinno aż tak źle
Oh my god.
Dobra, kadzidło, broni, zrób zdjęcie.
pójść, także zobaczymy. Także zanim Aga się załaduje, to ja wam przypominam oczywiście o łapkach, komentarzach, subskrypcjach. Wpadajcie na socialki, linki macie w opisie.
<laughs>
I komu dziękujemy?
Wspierającym.
Wspierającym!
Wspierającym!
A teraz to króciutko tej.
Dokładnie tak.
A nie jakieś tam kiedyś tam coś tam.
Kiedyś tam coś tam.
Dobra, ładuj się, babo.
Mam. O.
O.
Hi! Już mi.
Możesz oddać gadadełko.
<clears throat> A tak musicie mi co. Mi?
Dobra, biorę temat.
A ja co?
To jest nowe.
Co ja będę miała?
Incense koło ducha, repel i zdjęcie ducha.
A i znowu wzięliście wszystko, dekle.
<clears throat>
Tak. Kto pierwszy, ten lepszy.
Ale chamice mają lepsze komputery i teraz świecą.
I duchem jest Dorothy Emmett.
Chamice. Wzięli mi wszystko.
Kto tam tak pika czymś?
No kto? No kto? Kto ma szybkie palce z nas wszystkich?
Duch.
Ja?
Nie, myślę, że Aga.
Ej ty, jak się ten...
Ono tak nawala w klawiaturę.
Czemu to się nie zapala?
Co?
A. <clears throat>
Co ty, Aga, robisz? Przestań.
No. Puści mnie zaraz.
No daliście mi kurwa pieprzoną gadajkę, co ja z nią mogę zrobić? Tylko to.
Dobra, Wojtek, oddajmy jej rzeczy. Oddajmy jej co chce.
Ja nic nie oddaję, ja mam swoje.
Gdzie są korki?
Teraz ją wyciszę po prostu.
<laughs> A da się tak?
Nie wiem.
<laughs> Ja w ogóle z latarką chodzę, jestem nienormalna. Czekajcie, ja zapomniałam, jak to się gra.
Chcesz termometr?
Bo ja jak pod zloma, <laughs> też termometr. Ty, jak się gra tu? Czym to się używa?
Włączyłem korki.
Jak się przemienia?
Dobrze.
Nie tym, tym? Boże, ja zapomniałam, jak to się gra. Czym się zmienia?
Krolem.
Chodź tu, dam ci termometr.
O Boże, bo ja padem gram.
Chodź tu.
<laughs> Co to? Nie, nie chcę, Tomek. Ja nie wiedziałam, jak się steruje.
O, słuchajcie, mam. Tu na tym pierwszym ognisku gdzieś jest.
O, dobra. Wow.
No.
<clears throat>
Trójeczka.
Tu gdzieś jest.
Where are you? How old are you? Oj.
Było przed chwilą.
How old are you?
Olare, o.
Show yourself.
Cantare.
To on jest tu?
Tak mi się wydaje, bo tu gdzieś była reakcja przed chwilą.
Where are you?
Kto rzucił piłką?
Nie ja.
Nie ja.
Where are you?
O.
No dobra, trójka.
How old are you?
No, jest trójeczka.
Show yourself.
Ile tu jest stopni? 16. Idę po stafy.
Where are you?
Tam ci Aga wyrzuciłem rzeczy, jak chcesz, możesz sobie używać.
Ale to znaleźliśmy jakieś coś, jakiś przedmiot, coś w tym stylu?
<laughs> Na razie nie.
Nie?
Where are you?
Ja się przejdę i poszukam.
<gasps>
Co?
Mam zdjęcie!
Powiedział?
Mam zdjęcie!
Kogo?
Kogo?
Baby! Ona jest w różowym tym.
No i git.
Ale brzydka ty.
Weź co to tak. Kobieta kobiecie, że tak powiem.
<laughs> Szminka jej się rozmazała.
No bywa.
<laughs> Where are you? Where are... Kurby zapial. Where are you? How old are you?
Dobra, ja idę, słuchajcie, do tego domku.
Dobra, ja orbów nie widzę.
Zobaczymy, czy...
Ej, ona tu cały czas świruje. O kurwa.
Dolary. Ant jest?
Mhm. Umieram chyba.
Tak szybko?
Tak.
Nie, ja umieram.
Jak ty umierasz?
Ja umieram, umieram. No, umieram.
No, o Jezu, ona szła za mną!
Nie umarłem.
No bo ja byłam za tobą.
No to kto umarł?
O!
<laughs> Ja!
A, Aga umarła.
Ja!
Jest pentagram w domu.
Ej, co tak szybko?
Dużo rzeczy nie miałaś.
No, ale co tak szybko?
Nie wiem.
Ej, może za tą szminkę się obraziła, sorry.
Widzisz?
Kozielanko, ja nie chciała. O ma... Ja piejduję tej. To ja tam byłam chwilę.
<laughs> Żeś sobie pograła.
No.
Mówię, jakby to pentagram jest w domu, nie?
<laughs>
A ty chciałaś rzeczy, po co ci były?
Sprawdź Tomek Sanity.
Wytyfy.
Idę.
Jak zjechalo.
Albo może Aga niech pójdzie do wana i tam sprawdzą.
Ja mam ty masz 54, ja mam 56.
50, po 50, no. Mhm.
To widocznie... A, to może zważywszy Aga, że ty tak długo gadałaś, gadałaś, to może ci bardzo sanity spadło.
Może.
Nic nowego.
I na pewno nie będzie to demon teoretycznie, bo demon...
Znaczy, no ja jej powiedziałam, że szminka się rozmazała, <laughs> ale że się tak wkurwiła.
Możeś klikala jak popieprzona.
Korzelanko. No bo ja padem zapomniałam, że ja nie gram i ja nie wiedziałam, którym się co robi. A później się okazało, że przecież ja gram na Master, na...
A petruszka z pasternakiem, maserakiem.
<laughs> O, Pietrusko z masirokiem, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Wow, super wow.
Powiem tak, nie mogę za bardzo znaleźć, gdzie jest kość. Jedyne co znalazłem to tego.
Oh my god.
Nie ma.
Orbów w ogóle nie widziałem, bo rozglądałem się kamerą. W tym miejscu. Postawiłem tam Dodgy, patrzę na kamerze i co? I nic.
<laughs> I nic. <clears throat>
Nie, nie widzę kości.
Dobra, widzę, że czymś rzuca.
Hunt?
To?
Hunt.
Hunt.
Hunt. Dobra, tam się na pewno respi, to widzę.
Ale ona rzuca rzeczami. Dużo. Który to tak rzuca mocno?
O Jezus Maria.
Dobra, jak się skończy, to powiedzcie. Czyli my na razie nie mamy żadnego ewidensa, tak?
Nie, nie mamy.
Nic. Oprócz tego, że mamy jednego deda.
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Który to tak rzuca?
Czekaj, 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 odejdę
Ale
Poltergeist?
od drzwi.
to, że hunt, to wiesz, to nie znaczy, że najbardziej to rzuca poltergeist.
Nie? Ale on na cicho rzuca, tak?
Jak się skończy, to powiedzcie.
Ona cały czas tutaj chodzi przy tym ognisku.
Na razie chodzi koło drzwi.
No.
O, widziałem ją. O, idzie do mnie. A, nie, podejdę do ciebie.
O, chyba koniec.
Koniec.
Chyba koniec, że tak powiem.
Dobra, wychodzę.
Mhm. Dobra, to.
Jak sanity?
Teraz to nie wiem. 17 stopni. A korki są dalej włączone?
To trzeba sprawdzić w namiotach.
Tak.
Hunt?
Nie, event.
<clears throat> O, event? Nie, hunt.
Nie, hunt.
O, hunt! Idzie za wami.
Fuck. O, jakieś zwłoki.
Przyspiesza. <gasps> O, dobra, skręciła.
No ja. Nie ma jej za nami? Jest.
Ja jestem schowany.
To co, ja uciekam z nią?
O, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No.
<clears throat>
O nie, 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 Aga.
Ty, a to może jest ten?
Dochodzę do ciebie. No już jestem.
Ej, to może jest ten. To nie jest ten, co goni, nawet jak się... A nie, to za Tomkiem poszło.
Chyba że Banshee?
No, że się onaczyła na dano.
Jest jeszcze hunt?
Już koniec.
Nie, nie, już koniec, bo już zginąłem.
<laughs> Koniec Hunta i potomku.
Aha.
<laughs>
Świetnie.
Hi, cześć hi!
Cześć, ale ty jak mnie szfalowałaś, chodź.
Hi! Tak, patrzyłam, czy ona idzie za tą, czy nie.
Zobaczymy, jak Wojtek umiera.
To może nie poltergeist.
A nie, Wojtek nie może umrzeć, bo ma dobre rzeczy.
No, mogę zginąć.
I co teraz?
A, bo ja nie mam sanity w ogóle.
Ale zżera strasznie.
Zaraz żera.
Czekaj. A jakby to...
Powiem wam tak. Myślę, że metodą wykreślania
Mhm. No, wykreślaj.
proponowałbym tak. Na pewno wykreślić orby. W sensie, tak, orby, bo orbów na pewno nie będzie.
No, orbów nie widziałem. To jest widmowa kula.
Co jeszcze może być?
Spadek temperatury wątpię, było dalej 17 stopni.
Ale temperaturę to by trzeba było posprawdzać w namiotach, Tomek.
Ale ona respi się na środku.
No dobra, to wykluczamy też freezing. Spirit, Wraith, Phantom, Poltergeist, Goryo, Myling, Deogen.
<clears throat>
Absolutnie nic nam to nie mówi.
No i cała ta reszta zawsze wychodzi później, więc...
Dobra, zrobimy tak. Wezmę sól, wezmę sobie w razie czego to. Tego już nie wezmę.
Dobra, ja widzę wpis duchy, nic nie ma.
EMF-ka jest trójka.
Tam jest jakiś UV light?
Jest jedna. Aga?
Co tam?
Chodź.
<laughs> Komcu co?
To patrzcie w EMF-kę, a ja patrzcie w książkę. Znaczy jeszcze lepiej byłoby, Wojta, byś wziął z naszych zwłok jakąś latarkę i na książkę mi położył. Przy książce. To bym mógł ci patrzeć.
Dobra, ja tu będę widzieć.
Aha. Aga, patrz w EMF-kę, patrz w książkę. Dobra, to patrz w książkę, ja patrzę w EMF-kę.
<laughs> Kółeczko.
A daj tam Wojtek bliżej EMF. A nie, jest tak, dobra, okej.
Hunt, hunt, hunt!
Hunt, no. Widzisz, ona się przy ognisku centralnie respi.
<clears throat> Patrz, idzie.
Centralnie idzie za Wojtkiem.
Kto wie, czy to nie jest to ten Deo Amadeo, co wie, gdzie są czyjeś kryjówki.
Ale ona totalnie za Wojtkiem, ona idzie...
No, Deo go, go, go. No, Wojtek, Wojtek, no.
No, po Wojtku. Pa.
Tak, to jest Deogen.
Deo, Deo, no, no, no.
Deogen, tak. Zaznacz szybko. Który to jest?
To ci nic nie da.
Deo Amadeo. Ja pidoję.
Ale tak, bo centralnie za mną.
Zaznaczyłem.
Mhm. Ty się schowałeś, a ona i tak wiedziała, gdzie jesteś. Wow.
Bo Banshee to nie jest.
A, ha, ha.
Demon.
Demo... Co?
Kto?
Kogo?
Kto? Jakim kurwa cudem, jak Wojtek się ładnie schował?
A... Dobra, ja już wiem.
Czemu?
Ja w ogóle pomyliłem demona z tym, że nie spada zbytnio sanity, jak się gada na gadadełku, a to jak się na Ouija gada, to nie działa. I on bardzo szybko zaczął huntować, więc to był demon.
Bo jak gadałam na gadełku?
Tak.
No tak, klikałaś ciągle.
Tak, długo gadałaś.
Ale przepraszam, nie, ja nie gadałam.
Dobra, dawajcie, małą mapę.
Ale przepraszam bardzo, dlaczego jak ty się schowałeś ładnie, to ona i tak poszła do ciebie?
Poczekajcie, poczekajcie. Demon. Demon will initiate hunts more often.
Co to za scam?
Demons fear the crucifix and will be less aggressive near one. Trzeba było tam kruca położyć.
Był.
Był tu i to chyba, że był
Wow.
Był kruc.
spalony. Ale był w ogóle writing, był freezing i ultrafiolet.
Okej.
No to nas trochę porobił ten demon, ale mówię, tak mi się wydawało, żeby sprawdzić wszystkie namioty i cały tamten plac.
Oho. No.
Nie, że on się na środku respi. Tylko ja wam powiem tylko tyle, że ja nie mam w ogóle przedmiotów.
Jak nie masz?
No nie mam.
No bo dednął.
Poszło?
I ja nawet nie mam jak tego uzupełnić teraz.
Czekaj. <clears throat>
Bo ja nic nie mam.
No, sugar mommy, wyskakuj.
No dodam, co ja tam mam.
Znaczy ja też mogę, jak chcecie.
Ja to niby mam jakieś pieniądze, ale...
Klikam.
Ja mam 16 tysięcy.
Ja nie wiem, ja dalej, pomimo tego, że gramy tak długo, ja słuchajcie, dalej nie rozumiem tego sklepu. On jest dla mnie dziwny i naprawdę
Ja też nie.
<laughs> Naprawdę.
nie rozumiem.
No ja coś tam dodaję, nie?
To nie pamiętam, co się upgrade'owało.
Nie wiem, no ja tutaj słuchajcie, wszystkiego po jednym kupię, tym lepszym.
Salta nie mam.
Jednym mogę kupić.
A, tu
Czekaj, to
Bo ja...
jest.
muszę iść kupić <clears throat> w shopie.
O.
A ja chyba znowu będę musiał sobie pograć i
O.
Sir.
porobić moją metodą.
Tak.
Wchodzisz na najtrudniejszym, najtrudniejszym, zaznaczasz i wychodzisz.
<laughs>
I to jest tyle.
Inditkę.
Pi, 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 pi.
Czekaj, jak tu się dodaje teraz te przedmioty? O Jezus, kocham.
Tu.
Dodało? Ja pierdzielę, nienawidzę tego.
Ja też.
<laughs>
Ja zawsze klikam na oślep.
Przysięgam.
Ja coś tam pododawałam.
Aha, bo tutaj część jest pododawana.
A, ulepsz, patrz, teraz mogę ulepszyć. Ulepszyłem sobie kamerę.
No jak ja mogę to do... Aga, czekaj, latarki mamy.
Co tam?
Zabierz radio. O, ja dodam drugie, to lepsze.
Dobra, też poulepszyłem jakieś, też mogę coś kupić.
Zabierz UV Lighta, bo dodałaś, widzę, tego gorszego.
I już.
To ja dodam tego lepszego. Tutaj jest git. To mamy takie samo, to raczej też sól możesz zabrać.
<clears throat>
A, no teraz musisz dodać, bo ja mam tylko tą gorszą. Co tu jeszcze? No właściwie to chyba reszta jest...
Mam coś dodać?
Nie, wszystko jest.
Chyba nie. Chyba jest alright.
Tak, tutaj już nic więcej. Ewentualnie czekaj, zabierz jeszcze tego EM Reader. To ja wrzucę tego jeszcze jednego lepszego.
Boże, gdzie on jest? Na początku? Na tyle?
Chyba na początku, bo to jest jako main equipment.
Czekaj, M-Reader. I... O. Tu, widzę.
Na samej górze po prawej.
No, widzę.
Dobra, dobra.
<clears throat> A tyle latarek nam styknie?
Małą...
Nie latarek, tylko tych zapałek?
Myślę, że tak.
Bo tylko dwie są. Czekajcie, ja kupię.
Ale to jest mała mapa teraz.
Mała?
Tak, to teraz małą bierzemy, no bo...
Tak, teraz malą, no.
A, dobra.
Dobra. Dajcie i jedziemy.
Zieleję. Alright. Ale jaki dziwny duch to był w ogóle.
Bardzo dziwne. Ja zastanawiam się, gdzie ta jego temperatura była niska, ale domyślam się, że pewnie w którymś namiocie.
Temperatura.
Raczej w którymś namiocie. Dobra, incense, motion sensor i kiedy kogoś goni. Okej.
Umaga. Co to jest? Co to jest?
Okay. Standardowy zestaw.
To jest gadadełko.
A, gadajka.
Gadadełko.
Jaka dziwna. Ja nie umiem tego Halo?
Dobra, czołówkę też wezmę.
Ja nie będę umiała chyba tego.
Korki są w piwnicy. To działa tak samo, mam wrażenie.
Jak to się... Hello? A gdzie się pojawia kropeczka?
Na dole masz takie kropeczki i one się na czerwono świecą, jeżeli duch nic nie mówi, a na zielono jak chyba mówi.
Aha. Boże, jaka dziwna.
Kość jest w łazience na dole.
Dobra.
Chodź w łazience na dole, dobra.
Nie ma pozytywki.
Co jest?
Dobra.
Event?
Pokój dziecka. Tutaj jest sama interakcja.
Co jest grane?
Trzy te są. Już był event. Na dzień dobry. I jest czwóreczka.
Wow. Okej.
Sprawdźmy temperaturę.
Kość już macie, tak?
Tak, 8,3.
Dobra.
Ona bardzo tutaj tak porządnie się pojawiła.
Czy co, 8 3 dalej nie mamy. Gdzie te... Korki włączyłeś, tak?
<laughs>
Nie, jeszcze...
Nie.
Ja nie zdążyłem dojść do piwnicy.
Ja się pytam korki.
Tylko że ja... Byłem w piwnicy, nie widziałem korków.
Co?
Na ścianie są.
Przecież się posikam.
A na samym...
W samym wejściu.
No.
Ja pidoję.
No tu nie patrzyłem.
My się dogadujemy tej.
A zrobił ktoś zdjęcie kostki?
Nie jeszcze. O.
Zrobiłem?
A magicznego przedmiotu nie widzieliśmy?
Nie jeszcze.
Ja w ogóle jakoś tak...
<laughs> Tomek.
Ja tak w ogóle dzisiaj nie wiem.
Lustra też nie ma.
To się nazywa afektu. Afektu.
A jak byłeś w piwnicy, to nie widziałeś Ouija może na ziemi?
Nie wiem, ile jeszcze raz.
<sighs>
Szukałem korków tylko.
<laughs>
A Petruszka z maserekiem, z maserekiem.
Petruszka. Nie mogę.
Tak, jest Ouija.
<clears throat>
No tak myślałem. To zdjęcie zrób. Masz aparat?
No, zrobiłem.
Nie widzę ani doców, ani ożlów.
Ruszył drzwiami. Jest tu UV light?
Na razie nie widzę. Ja zaniosę to.
Daliście UV lighta.
Idę z UV lightem.
Jest piątka w łazience.
A nie, nie idę. Piątka, dobra.
Pokazuje albo w tym pokoju. On tu jakoś tak
To gdzie on jest?
dziwnie wszędzie jest.
Wojtek, bo to mogą być może twinsy. Nas ciula robi.
Że kibel?
9-4 tu jest.
Dobra, ja tam postawię gdzieś...
6-1. 5-4 jest w łazience tutaj chyba jednak.
Oho. To trzeba kamerę i docy tam zanieść.
No właśnie, poszedłem po kamerę.
Piątkę na pewno mamy.
Dobra.
Już stawiam
Poczekajcie, ja wejdę do łazienki. Nie wchodźcie do łazienki, ja się zapytam.
<clears throat> Okej.
kamerę i co mówił? Docy, dobra.
La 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 la.
Nie wiem, nie odpowiada mi. Dobra, ale wiemy na pewno, że mamy MFK piątkę i to jest jako na razie jedyny dowód.
Ręka, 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 ręka. Zdjęciarka masz?
Czyli mamy
Orby!
O.
Czekaj, Aga.
ultrafiolet.
A bo to był twój pier... Nie, to są orby.
No to mamy obakę.
Dobra.
W takim razie, jeżeli mamy wszystko. Czekajcie, co to jest? Motion sensor i incense, dobra. Motion sensor i incense to ja to zrobię.
To była kula, EMF-ka, ale tu jest obaka, tak? Obaka.
Czekaj, obaka.
Okej. Obaka.
Dobra, to ja jeszcze tutaj tylko zincensuję, włożę motion sensora, żeby nam zaliczyło to zadanie. Będziemy mieli zrobione.
Wow! A fotoski jakie? Kość, Ouija, footprint, interaction.
Zaliczyło te dwa?
Interaction.
Wow.
Kogoś jest, zaliczyło. Czujnik ruchu.
Nice. A incensa?
Kadzidło też.
Dobra.
To jeszcze jak kogoś goni, Aga, idź tam.
Nie, już nie będziemy robić, bo ja już nie chcę ginąć.
<laughs>
A orby są?
Tak. Na mojej kamerze zobacz.
Nie widzę.
A na ty już nie zobaczysz.
O, wkurwił się, patrz.
A zmień sobie kamerę.
Chyba to moje? O, tu jest, widzisz?
A, jest, dobra.
<laughs>
No dobra.
Aha, nie ufałeś mi!
<laughs> Nie.
Co za dziad, widziała go?
To widzę, że tutaj nam się gra troszeczkę wyrównała, bo poprzednio była tragedia, a tutaj właściwie tak, sekundę ogarnęliśmy.
Tak. A teraz już jest lepiej, no. No, no, no.
Także słuchajcie, myślę, że odjeżdżamy, nie ma sensu, ale tamten demon był bardzo dziwny.
Aga, zaznacz.
Dziwny, taki bardzo szybko atakujący.
Jadymy obakę, jakby co.
Zaznaczyłaś?
Tak.
Ale mówię, wydaje mi się, że tam temperaturę trzeba było po prostu na tamtej mapie sprawdzić w tych
Hunt.
<laughs> Hunt!
namiotach.
Obaka.
Oh yes.
Obakę. 1100 zarobione ładnie.
Dostałem statyw nowy.
Troszkę zarobiłem, ale mówię, ja sobie będę chciał
Wow.
Jak się go to robiło?
pograć samemu chwilowo, żeby więcej hajsów i może coś nawet odblokuję, zobaczymy. Dobra, ale moi drodzy, my wam za dzisiejszy odcineczek dziękujemy, mam nadzieję, że wam się podoba.
A tu.
Była ze mną standardowa Agnieszka, był też Tomek.
Byłam.
Byłem!
No i co? Trzymajcie się, cześć i pa
Pa, pa!
Pa, pa!
pa!